Teresa. Prawo do miłości. W filmie Nieletni świadek. Podróże w czasie.
W filmie Panowie w cylindrach.
W filmie Rozdarta kurtyna.
W filmie Dotyk śmierci. Część pierwsza.
W filmie Kłopoty w raju.
Metro.
W filmie Kobieta albo dwie. I Brigitte Bardot w filmie Paryżanka.
Dziewięciu zostanie wzorowymi policjantami. Dziewięciu przechowa się jakoś do emerytury. Uparty glina.
W filmie Głosy w ogrodzie. Na podstawie powieści. W filmie Strzał ostrzegawczy.
Kto widział wiatr? W filmie Więcej czadu.
Narwane baby.
Zimowy przelot.
Sprawa Jennifer.